Hello, hello, dzień dobry i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z dość długim tematem, jakim jest wedding prep, więc proszę zaopatrzyć się w jakąś kawkę, herbatkę i lecimy. I ten film ma być taką inspiracją dla tych, którzy na przykład planują jakiś ślub albo jakąś inną imprezę, bo to naprawdę te polecajki można wykorzystać na każdą okazję, tak myślę. I ja sama oglądałam wiele takich materiałów, gdzie dziewczyny mówiły swoje pomysły, to co one robiły na swoim ślubie, no i też troszeczkę ukradłam od nich tych pomysłów, trochę przerobiłam na swoje, troszeczkę poszperałam na Pinterestie i dzisiaj Wam pokażę takie niektóre rzeczy, które można zrobić samemu, takie, które fajnie można też kupić gdzieś i uważam, że są super, jeżeli chodzi o takie dodatki na ślub. Nie będę też za bardzo mówiła na temat, jak to będzie dokładnie wyglądało, bo jeszcze tego ślubu nie było, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to może po ślubie też pokażę Wam, jak mniej więcej wszystko wyszło. Dzień dobry Pani. Chodź, zobaczymy, co mamy w kartonie. Chcesz zobaczyć? Pokażę Wam różne zdjęcia, które były moją inspiracją i jak mniej więcej chciałabym, żeby to wyglądało, więc moje stoły ogólnie i cała kolorystyka będzie utrzymana w kolorze białym, beżowym, niebieskim i kremowym. Tutaj gdzieś powklejam Wam zdjęcia, ponieważ ja uważam, że ta kolorystyka tego miejsca jest przepiękna. Jest tam beżowo, kremowo, biało i to mi się najbardziej podoba. Też no, piękny jest krajobraz, bo wszystko jest przeszklone i widać po prostu park zielony, piękny. Więc jest to taka zielona natura na zewnątrz, połączona z kolorem beżowym, białym i to po prostu jest prześliczne. I jeżeli chodzi o kolorystykę, no to ja tutaj postawiłam na kolor niebieski i kremowy, kremową biel, coś takiego. I wszystkie kwiaty chciałabym mieć żywe. To jest też takie u mnie, że nie chcę niczego sztucznego. I tutaj zamówiłam dużo takich serwetek. Wszystkie sobie poukładałam w taki oto sposób, zawiązałam kokardki, więc wszystko tak sobie poukładałam i mam ich całkiem sporo, tak żeby każdy gość miał coś takiego na talerzyku. Powklejam Wam tutaj inspirację, jak mniej więcej ma to wyglądać. Widziałam też, że niektórzy robią z tego kokardki, ale te kokardki jakoś tak do mnie nie przemawiały, no i też nie chcę, żeby jakieś kokardki były motywem przewodnim mojego ślubu, bo tych kokardek trochę już mam gdzieniegdzie, więc przesłodkie, bardzo podoba mi się ten kolor i to będzie motyw przewodni, że tak powiem, więc to jest po prostu no urocze. Kolejna rzecz, którą chciałabym mieć na stołach i tutaj sobie podjechałam w kilka miejsc, też widzieliście pewnie na vlogach, jak jeździłam. I mam tutaj ogólnie cały karton takich świec, ale to, co ja sobie wymarzyłam, dużo jest też takich świeczek, które mi się bardzo podobały, które są w takim małym jakby świeczniku i jeszcze na to jest szkło i one są podłużne, długie, ale to nie wiem, ile by po prostu mnie wyszło, gdybym chciała kupić sporo takich świec, więc postawiłam na zwykłą taką dużą świecę w szkle. I to jest też łatwiejsza opcja po prostu, bo nie trzeba aż tylu szczegółów dokupować. I już sobie wszystkie je pomyłam i <laughs> podrywałam wszystkie rzeczy, też musiałam je przetrzeć.
I o coś takiego dokładnie mi chodziło. Jest to zwykła taka gruba świeca, ona ma się palić 70 nawet godzin, więc spokojnie będzie całą noc się tam paliło. No i to jest też bardzo ważne, że wiele miejsc chce, aby te świeczki były w tym szkle, żeby nic tam nie skrapiało się na stoły, ani nie zepsuło właśnie obrusów, więc też tak trzeba to wszystko ogarnąć. No i zakupiłam cały karton właśnie takich świec w szkle i te świeczki na początku myślałam, że znajdę w Ikei, ale tam tego nie było i zaraz pokażę Wam, co kupiłam w Ikea. No ale jeżeli chodzi o te świeczki, to je zakupiłam w Tedim. I dużo naprawdę przechodziłam takich miejsc. Teraz ogólnie strasznie jest pełno takich świec, bo jak tylko teraz się rozglądam, to gdzie nie pójdę, czy to w Pepco, widziałam też tego typu świeczki, więc są wszędzie, ale na chwilę obecną, kiedy ja je szukałam, to nie było tego nigdzie i znalazłam je tylko w Tedim i w sumie nie, jeszcze znalazłam w Ikei też były, ale tam właśnie cenowo w sumie wychodziły tak samo. No ale nie było tam tych wazoników, więc stwierdziłam, że na razie tam świeczek nie kupuję i podjadę jeszcze do Tediego, a jak już znalazłam w Tedim to i to, to stwierdziłam, że już mi się nie chce wracać i kupuję tam. No więc takie świece będą rozłożone po całych stołach. No i do tego właśnie też te serwetki, więc uważam, że to będzie śliczne. I w takiej kolorystyce właśnie chcę, aby wszystko było na moim ślubie. Też w takiej kolorystyce będą kwiaty, jeszcze nie wiem dokładnie jakie, ale to mogę Wam wszystko powiedzieć i pokazać później, jak już będę wiedziała, co i jak będzie dokładnie wyglądało. No i co? Tak jak powiedziałam, w Ikei nie widziałam niczego innego, ale za to w Ikei znalazłam bardzo sporo takich malutkich świeczuszek i stwierdziłam, że one będą mega super. Tu mam 12 godzin, że się palą, także też spokojnie. No i tak sobie poustawiam takie duże, trochę też tych mniejszych i uważam, że to super wypełni całość. To, co jest też bardzo ważne, bo ja nie mam jakoś nie wiadomo ilu tych świec, to, że jeszcze będą gdzieniegdzie wazoniki z kwiatkami. Jeżeli chodzi o kwiatki, które będą na stołach, no to one będą w wazonikach, które też nie będą jakoś super wielkie, bo mi zależy na tym, żeby nie było takiego przepychu. Początkowo nie chciałam w ogóle za bardzo ozdabiać tej sali, bo ona jest sama w sobie piękna i ja lubię, naprawdę cenię sobie taki minimalizm sam w sobie i jak widzę, że jest tak bardzo bogato nawalone tymi kwiatami, to po prostu myślę, że ludzie by nawet nie widzieli, kto siedzi po drugiej stronie stołu. I już też tak sporo osób mi mówiło, że na przykład poszli na jakiś ślub i było mega ślicznie, bardzo ładnie, ale na przykład jakieś drzewa były i nie było widać po prostu osoby, która siedzi po drugiej stronie. No i nie wiem, jakoś tak do mnie to nie przemawia. Wolę tak skromnie, żeby było uroczo, cute, ale nie do przepychu. Nie lubię takiego przepychu na bogato, więc myślę, że takie świece gdzieniegdzie, bo ich też, tak jak powiedziałam, nie mam za dużo, takie malutkie świeczuszki, no i jak jeszcze będą gdzieś pomiędzy tym wszystkim wazoniki z kwiatkami, które też mają być takimi gałązkami, to Wam też pokażę na zdjęciu, jak to mniej więcej wygląda.
No to to już jest naprawdę enough. I takie delikatne, dopieszczone, ale jednak coś. I to mi się bardzo podoba. No i to jest w sumie wszystko, jeżeli chodzi o stoły, bo więcej nie planuję. Obrusy chcę mieć białe i przy tym po prostu zostawiam. A, jeszcze jedną rzecz chcemy mieć na stołach, ale do tego zaraz przejdę. Co jeszcze będzie się znajdowało na stole? Oczywiście winietki. I już Wam pokazuję, co ja zrobiłam i co sobie wymyśliłam. Bo ja moje winietki robiłam sama i stwierdziłam, że zrobię sobie jakiś projekt, który chciałabym, żeby po prostu był takim eleganckim, ale też z dopieszczeniem i po prostu, żeby to było estetyczne, ładne i takie, które będzie wpasowywało się w cały ten klimat. No i mam tutaj pełno moich winietek, które już do mnie przyszły, więc mega się cieszę. Nie wiem, czy widzieliście moje zaproszenia. Chyba już nie mam ani jednego, ale też były utrzymane w takiej kolorystyce i były prześliczne. Gdzieś może Wam wkleję, jeżeli nie widzieliście. No i co? I winietki prezentują się tak, tutaj akurat mamy pana młodego i bardzo podobają mi się właśnie te wykończenia złote, że one są w takim kremowym kolorze i z tyłu też jest M&M. No, jestem zakochana właśnie w takim klimacie, więc bardzo mi się to podoba. Kolejną rzeczą, którą sobie wymyśliliśmy, to kod QR, który będzie kierował do serwera, na którym jest po prostu galeria zdjęć i gdzie właśnie goście będą mogli zdjęcia umieszczać. Czyli wszyscy chyba już dobrze znają, poczekajcie, chwilę, już Wam pokazuję, tylko sobie tak zasłonię, żeby nie było widać. No więc takie karty będą jeszcze na stołach. Tutaj mamy ten kod, który każdy będzie mógł sobie zeskanować swoim aparatem w telefonie. Instrukcja obsługi, jakby ktoś nie wiedział, jak tego użyć. No i właśnie chciałam, żeby to było duże, bo sporo też naszych znajomych i ogólnie, tak jak ja też byłam na ślubie i nie wiedziałam, że ktoś coś takiego miał i dowiedzieliśmy się po fakcie, mówiło, że dużo osób tego po prostu nie zauważyło i że robili tam zdjęcia, wrzucali, ale że właśnie nikt za bardzo na to nie zwracał uwagi. No i ja też właśnie nie zwróciłam, więc chciałam, żeby to było jak najbardziej widoczne i na tym też nam zależało. No i aplikacja, bo dużo jest takich aplikacji, które można sobie na ten okres wykupić i po prostu używać. I uważam, że jest to super opcja, jeżeli ktoś na przykład nie ma budżetu na fotografa, bo naprawdę te zdjęcia mogą być takie klimatyczne i po prostu, wiecie, z perspektywy gości i to ma naprawdę super klimat, a nie taki dopracowany i ogólnie. Więc ja też wzięłam fotografa, ale nie na całą noc, bo stwierdziłam, że w sumie fajnie i bardziej też wolę takie zdjęcia naturalne, takie niepozowane, wiecie, o co mi chodzi. Wiem, że fotograf musi być i będzie, bo to też bardzo chcę, żeby było. I też znalazłam super, znaczy znalazłam, no znam super dziewczynę internetowo, jeszcze się znamy, ale mam nadzieję, że niedługo już się poznamy na żywo.
I robi naprawdę piękne zdjęcia i wiadomo, fotograf no nie jest zastąpiony. Fotograf zawsze ładniej to zdjęcie zrobi i jest takie pozowane i piękne, więc to też jest super, ale mówię, jeżeli ktoś na przykład nie ma już budżetu, no to to też jest super opcja, żeby coś takiego sobie wykupić, albo dodatkowo, jeżeli chce, no to też fajnie, żeby goście pokazali tak od swojej strony, ze swojej perspektywy, albo swoje zdjęcia wrzucali, żeby każdy mógł na drugi dzień właśnie zobaczyć tą galerię i się pośmiać, jak się wczoraj bawił. Może niektórzy nie będą pamiętać połowy, co robili. W każdym razie to uważam, że jest super. No i nie wiem, jakie są takie aplikacje, które mogę Wam polecić. Nasza aplikacja była wykonana przez mojego narzeczonego, która jest po prostu przepiękna i zrobił tak piękną kolorystykę. To też Wam mogę pokazać. Już sobie tutaj skierowałam na kod. Musimy wpisać swoje imię i to, co mi się bardzo podoba, to tak jak Wam powiedziałam, wszystko mamy utrzymane w takich kolorach niebieskich i beżowych i też tak zrobiliśmy, żeby ta aplikacja właśnie w takich kolorkach była utrzymana. No i tu możemy zrobić dodaj zdjęcie i możemy właśnie już zrobić zdjęcie albo dodać zdjęcie ze swojej galerii. Robimy zdjęcie i ono jest podpisane przez nas, bo też chciałam, żeby to było właśnie na przykład jakaś notatka od gości, no i ląduje na serwerze naszym, a nie na jakimś właśnie, nie wiem, firmy obcej. W każdym razie u nas zrobił to Michał i naprawdę jestem pełna podziwu, że tak to pięknie dopracował. No ale on umie robić takie rzeczy, bo to jest człowiek talent. Także <laughs> słuchajcie, no coś takiego. Myślę, że każdy zauważy, jak będzie to na stole stało. I jeżeli ktoś właśnie nie zauważy wielkiego kodu QR, to jeszcze mamy malutkie wizytówki, które też mamy zamiar rozdawać i tutaj jest napisane, zobacz jak się bawiliśmy, tak aby goście na następny dzień mogli sobie odtworzyć jeszcze raz i przypomnieć, jak ta impreza wyglądała. No i tutaj też zrobiłam tak, że są nasze inicjały i te zakończenia w rogach, także to mi się bardzo podoba, bo wszystko jest utrzymane w takim kremowo-złotym kolorze i to jest super, że udało mi się w ogóle takie coś zrobić. Także mega się cieszę, wszystko właśnie robiłam sama, zaproszenia też robiłam sama właśnie w Canvie, więc jeżeli nawet nie macie jakiegoś super talentu grafika, to naprawdę w Canvie są tak fajne projekty, że możecie coś znaleźć, coś do siebie tam dodać swojego, więc mega polecam, bo nawet robiłam to chyba przy tej, teraz nie pamiętam, czy robiłam z darmową wersją, czy z płatną, ale naprawdę w każdej wersji możecie znaleźć super opcje, więc mega polecam, jeżeli robicie jakąś imprezę czy coś takiego, no to w Canvie jakieś projekty sobie porobić. Ekstra sprawa. Lecimy dalej. Kolejną taką rzeczą, którą chciałam mieć na moim weselu, no to jest właśnie księga gości. Ja stwierdziłam, że też zrobię sama coś takiego i po prostu zrobię kącik, gdzie będzie Instax mój, po prostu położę tam Instaxa w takim koszyczku. Też mniej więcej pokażę Wam moją inspirację, jak chciałabym, żeby to wyglądało.
I nie mam za bardzo takich ładnych ramek, ale ramki, które posiadam, są po prostu złote. Tego jeszcze nie zrobiłam, ale tutaj chciałam włożyć sobie do środka na przykład takie napisy: zapisz się do naszej księgi gości, zrób sobie zdjęcie, coś w tym stylu. No i postawić przy tak zwanej fotobudce, która po prostu będzie no, tak wyglądała, że będzie tam stał Instax, dużo wkładów do Instaxa i album, który też kupiłam w Tigerze i strasznie mi się podobał ten album. Kupiłam dwa, bo tak bardzo mi się podobały. No i w środku narysowałam takie dwa gołąbki i reszta będzie wypełniona, mam nadzieję, przez naszych gości. Także tak się to prezentuje. No ale ten album jest tak śliczny i w ogóle ten kolor też strasznie mi się podobał, że wszystko jest tak utrzymane w takim złotym, beżowym kolorze, więc to jak najbardziej mam nadzieję, że będzie wyglądało tak, jak chcę. Kolejna rzecz to pudełko na obrączki i powiem Wam, że z tym pudełkiem miałam trochę problem, bo nie za bardzo przemawiały do mnie jakieś pudełka drewniane albo jak z jakimiś takimi napisami, nie wiem, dla mnie to tak kiczowato wygląda. I to, co ja kupiłam, słuchajcie, to jest po prostu zwykły takie jakieś pudełko białe. Niby też na obrączki i ono kosztowało 4 zł. No, także <laughs> całkiem spoko. I słuchajcie, wygląda tak. Jest naprawdę bardzo dobrze wykonane, całe ze skóry. I o, tak się prezentuje. Zwykłe, białe. Jest tutaj miejsce na dwie obrączki jest i uważam, że to jest takie minimalistyczne i całkiem ładne, bo tak jak mówię, nie chciałam żadnych takich pudełek jakichś z napisami albo drewnianych jakichś opakowań. No nie za bardzo mi się podobały te propozycje, które były. No a to uważam, że spełnia jak najbardziej wszystko, czego potrzebuję. Jest skórkowe, ładne, białe i pasuje do całej aranżacji, także proste, najładniejsze. Tak uważam. No. Kolejna rzecz, którą zrobiłam i tutaj możecie mnie wyśmiać, bo za bardzo nie wiedziałam, jak to zrobić i do czego to włożyć, ale pudło na koperty. Tak, i to, co ja zrobiłam, to zaraz Wam pokażę. I ja to pudło zrobiłam własnoręcznie, ponieważ wszystkie jakieś szkatułki albo takie boksy nie do końca mi się podobały i też uważam, że no nie ma co kupować jakiegoś nie wiadomo czego na coś, co i tak nigdy w życiu już później nie użyjemy, więc stwierdziłam, że zrobię sobie takie proste, obkleję to po prostu papierem takim dekoracyjnym i nalepię na to wstążki. No i wyszło mi coś takiego. Ja jeszcze nie wiem, czy ja to użyję, ale uważam, że ma to swój urok. Dałam tutaj wstążki na boki, środek tutaj wyłożyłam też wstążką.
No i napis na środku też właśnie niebieski, tak żeby pasowało do całej reszty. Ła, <laughs> mi spadło. No, więc tak to wygląda. Nie wiem, czy jest to ok, czy jest to w porządku, ale o wiele bardziej takie coś podoba mi się, niż właśnie takie sztucznie kupione jakieś rzeczy plastikowe. No nie wiem, to ma taki swój klimat, widać, że to też sama robiłam, więc jest to takie, nie wiem, bardziej klimatyczne moim zdaniem, bardziej też takie dopracowane z duszą niż takie, które bym kupiła w jakimś sklepie plastikowe i z jakimś takim, wiecie, czcionką napisaną, którą każdy po prostu wszędzie ma. Wracam, słuchajcie, po małej przerwie, ponieważ aparat jej potrzebował, więc teraz przejdźmy sobie jeszcze... A nie, jeszcze mam dwie rzeczy, które chciałam Wam pokazać i to będzie właśnie do tego kącika z Instaxem i mam takie kosze. Tutaj też będą wkłady i różne takie inne pierdółki, więc takie o lusterko ze złotym wykończeniem, na którym też coś położę. I taki wiklinowy kosz, gdzie będą wszystkie te wkłady z Instaxa stały i myślę, że to jest naprawdę super. Przejdźmy teraz do moich dodatków. I tak myślałam, czy Wam mówić o niektórych rzeczach, czy nie, ale w sumie o niektórych i tak już Wam powiedziałam we vlogach, więc i tak Wam pokażę. Wiadomo, moja suknia tutaj wisi, więc jej nie pokażę jeszcze nikomu przed ślubem, ale takie inne rzeczy, albo też tą suknię na zmianę, to mogę Wam pokazać. I to, co bardzo mi się spodobało, to właśnie kokarda we włosy. Widziałam, że Barbara Pawlin miała coś takiego na swoim ślubie i strasznie mi się to podobało, więc stwierdziłam, że taką kokardkę sobie znajdę i to było też dość trudne, bo nie wiedziałam, jaką tą kokardę. No i to jest taka piękna, klasyczna, ma też taki kolor jak moja suknia i w ogóle wygląda, jakby była z moją suknią do kompletu, więc taką oto kokardę sobie do włosów wepnę. I to wszystko w sumie. Chcę mieć takie naturalne, rozpuszczone włosy, lekko falowane, to sobie wszystko zrobię sama. I jeżeli chodzi o kolejne dodatki, no to torebkę stwierdziłam, że wezmę taką, jaką już mam i jest to taka muszla, ale też ma złote dodatki i ogólnie myślę, że jak najbardziej jest w porządku. Tutaj będę miała po prostu takie jakieś kosmetyki, które będą mi potrzebne na ten dzień. I jeżeli chodzi o cały makijaż, kosmetyki, to odsyłam Was do innego filmu, bo tam nagrałam wszystko, jak chcę się pomalować mniej więcej tak jak teraz, więc bardzo delikatnie, no ale też pokażę Wam, jakich kosmetyków używam, bo są naprawdę super i też długo szukałam, żeby były to jak najbardziej takie naturalne, neutralne moje kolorki i jestem super zadowolona z tego, jak to wyszło. Dobra, przejdźmy teraz do butów, bo myślę, że buty to jest jedna z takich rzeczy, które ciężko w ogóle znaleźć i się zdecydować i żeby to było wygodne i takie pod nas. I ja ogólnie nie mam problemu z chodzeniem na szpilkach, więc tutaj nie musiałam żadnych takich nie wiadomo jakich wygodnych super butów kupować, ale wzięłam sobie trzy pary w sumie i już Wam pokazuję jakie. I pierwsza z nich to są buty, które kupiłam już w zeszłym roku i są to zwykłe takie białe buty z Zary.
I powiem Wam, że naprawdę widziałam różne inne buciki i też przymierzałam i żadne nie podobają mi się tak bardzo do mojej sukienki jak właśnie te, bo one tak idealnie pasują, po prostu te czubki tak ładnie wystają z tej sukienki i żadne inne naprawdę buty mi nie pasowały jak takie proste buciki. Tylko problem jest taki, że boję się, że jak będzie jakoś super gorąco czy coś, to ta stópka tutaj będzie mi się grzała i będą mi się te buty ślizgać. Więc no o tyle dobrze, ja po prostu nie lubię, jak jest upał, chodzić w zamkniętych butach. Nie wiem dlaczego, mam coś takiego, że nie lubię. Czuję taki dyskomfort wtedy. No, ale w każdym razie uważam, że one są naprawdę śliczne i naprawdę bardzo ładnie wyglądają na stopie, więc te buty zakładam po prostu, żeby się przejść do tego ołtarza, w razie czego mój tata będzie mi tutaj pomagał z równowagą. Mam nadzieję, że dotrę. No i to tyle, jeżeli chodzi o te buty, ponieważ później zamierzam je od razu zdjąć. <laughs> Tak, nie chcę w nich później być, bo słuchajcie, tak jak powiedziałam, ja nie czuję się dobrze cały czas chodzić w takich zamkniętych butach, więc zmienię sobie na kolejne. Buty, które zakupiłam całkiem niedawno, to też niektóre osoby mogły widzieć na vlogach. To są takie zwykłe sandałki, które też chciałam kupić i to, co jest też moim założeniem, to ja kupuję takie rzeczy na mój ślub, które mogę później wykorzystać, więc to nie jest tak, że kupuję jednorazowo tylko na jeden wieczór. I dlatego też większość takich rzeczy, które kupuję, zamierzam wykorzystać później i też tak podchodziłam do tych zakupów, żeby to nie były zakupy na jeden raz. Tak samo właśnie jeżeli chodzi o te buty, no to widzicie, to są moje stare buty, już mam je ponad rok w mojej szafie. Lepiej kupić takie, które później też jakoś wykorzystamy, w których będziemy chodzić i dlatego też postawiłam na takie oto sandałki. I powiem Wam tak, dużo osób na TikToku pisało mi, że o, ja też na nie patrzyłam, ale one były niewygodne. I ja mówię, Boże, jak to niewygodne? Naprawdę ja założyłam je, skakałam w nich i mówię, nie no, są super wygodne. I też byłam też w nich się przejść, więc już są przeze mnie użyte. I w ogóle ładne mają tutaj takie złote dodatki, ale w każdym razie tego i tak nie widać. To, co chciałam powiedzieć, to że dla mnie są to naprawdę jak najbardziej wygodne buty. I prezentują się właśnie tak. Kupiłam sobie też 38, a mój rozmiar jest 37,5, więc tak, żeby było mi wygodnie, takie wszystkie w sumie buty kupiłam 38, tak sobie zaokrągliłam, żeby ta stopa miała wygodnie w ten dzień i po prostu, żeby na przykład jak spuchnie czy coś ze stresu, bo wiem, że tak się może zadziać, żeby było mi komfortowo jak najbardziej, więc te będą na zmianę po tych właśnie, w których się przejdę. No i okej, mam dwie pary butów, mówię spoko, ale i tak wypadałoby mieć jakieś na płaskiej podeszwie. I tutaj chciałam sobie po prostu kupić jakieś balerinki, które będą białe. Bardzo duży miałam problem, żeby znaleźć białe baleriny. Nie wiem dlaczego. Jak widziałam, to były takie jakieś niezbyt ładne i nie do końca mi się podobały. Już patrzyłam na wszystkich sieciówkach i ogólnie wszędzie i nigdzie nie potrafiłam znaleźć idealnych balerinek. I powiem Wam tak, ja 3 lata temu kupiłam sobie baleriny w Zarze. Przyniosę Wam pokazać. I one są już trochę przez życie szarpnięte, no bo to jak mówię, mam już je z 3 lata spokojnie u mnie w szafie.
Ale bardzo często jak dodaję w nie jakieś zdjęcie, bo one tak ładnie się błyszczą, naprawdę są śliczne na stopie i uwielbiam je. Bardzo często jak dodaję jakieś zdjęcie w nich, no to pytają się mnie osoby, skąd właśnie mam te balerynki, gdzie kupiłam. I jest mi tak przykro, bo mówię, no kurczę, już ich dawno nie ma na pewno w sprzedaży i nigdzie już ich chyba się nie da znaleźć. I słuchajcie, ja stwierdziłam, że ja w sumie zobaczę, czy są jakieś buty na Vinted. I tam może jakieś kupię, no bo jak już nigdzie nie mogę znaleźć, to może tam jakieś w dobrej cenie znajdę i takie, które będą mi się po prostu podobały, jakieś białe baleriny, może ktoś sprzedaje, po prostu już niech będą używane, ale żeby były ładne. I wiecie, co znalazłam? Normalnie znalazłam drugie takie same baleriny, tylko białe i ze skórką. I one są tak śliczne, nowiusieńkie, te już są takie życiem styrane, tak jak powiedziałam. I mamy tutaj ten sam środek, jak widać, ale no po prostu tak się cieszę, że je znalazłam, więc jak ktoś szuka może takie buty, to może na Vinted znajdzie. I zobaczcie, no idealne. No i stwierdziłam, że od razu biorę, no bo w sumie będą mega wygodne, już znam te buty, wiem jak one się noszą i bardzo się cieszę, że dorwałam w ogóle takie skórkowe, więc mam już buty na przyszłość też i to jest taki zakup, z którego jestem zadowolona, bo wiem, że nie tylko właśnie będą one do mojego ślubu, ale też te buciki sobie wykorzystam na później. Naprawdę słyszałam wiele opinii, że super są buty właśnie do ślubu, jakieś taneczne i w ogóle, ale ja sobie kiedyś sprawdziłam te buty i one są strasznie drogie. Chyba z ponad 500 zł kosztowały takie buty do tańca i kolejna sprawa, one nie do końca mi się podobają, bo są z jakimiś perełkami, jakimiś takimi zdobieniami, a jak zobaczyliście te, no to one są totalnie płaskie, minimalistyczne i tak mówię, gdzie ja później takie buty założę? I ktoś mi też dał komentarz, że no można iść na jakieś tańce. Ja nie chodzę na żadne tańce, jestem totalnie nie taką taneczną osobą, więc za bardzo nigdzie już bym ich nie założyła, więc w moim przypadku takie buty, które będę używać na co dzień, na przyszłość, to jest najlepszy zakup i z tego jestem zadowolona. I moja suknia na zmianę prezentuje się tak i zakupiłam ją w Zarze, więc kosztowała jakieś 130, 120 zł, tak, 150 zł, <laughs> więc całkiem nieźle. No i to tyle. I to są jeszcze, słuchajcie, wbudowane spodenki, także mega cute, bo można sobie kręcić i w ogóle nic tutaj nam nie będzie podwiewało. Powiem Wam, że naprawdę ta sukienka jest tak dobrze wykonana, naprawdę widać w niej jakość, więc jestem w szoku, bo jak ją znalazłam, to mówię, to jest idealna suknia, w której chciałabym być na zmianę na moim ślubie i naprawdę tutaj wszystko pięknie mi leży i uważam, że jest to super zakup, bo też na pewno ją wykorzystam jeszcze nie jeden raz tego lata, więc jestem naprawdę bardzo zadowolona i ogólnie z tymi wszystkimi dodatkami, no będzie to wyglądało prześlicznie. No i to tyle. Nie wiem nawet, kiedy zamierzam zmienić sobie suknię z ślubnej na tą, Ale to się zobaczy w praniu, też zobaczę, jaka będzie po prostu pogoda, tak żeby było mi wygodnie i jak będzie mi turbo ciepło, no to wtedy może się przebiorę. Biżuteria. To, co ja bardzo chciałam, jeżeli chodzi o biżuterię, to takie drobniutkie cyrkonie, które będą na mojej szyi i nigdzie, powiem Wam, nie mogłam czegoś takiego znaleźć, więc dla mnie to było szokiem, bo naprawdę wymyśliłam sobie coś, czego znaleźć nie mogę, a bardzo zależało mi na tym, żeby to było delikatne. To, co znalazłam i chyba na to się zdecyduję, to w Lilu taki naszyjnik pod szyję i on jest właśnie cały w takie cyrkonie, więc coś takiego. O, tutaj można zobaczyć z bliska, więc coś takiego. I uważam, że to jest chyba najlepsza rzecz, jaką znalazłam, więc tego jeszcze nie mam, ale to jest cały czas na stanie i byłam sobie sprawdzić, także to chyba sobie kupię. I to chyba wszystko, jeżeli chodzi o biżuterię, no bo do włosów to jak powiedziałam, będę mieć kokardkę, kolczyki najprawdopodobniej zostanę w tych albo w jakichś innych cyrkoniach, bo już za dużo nie chcę mieć, bo wtedy by było naprawdę na mnie za wiele, więc taka drobna biżuteria właśnie w cyrkonie, myślę, że dużo naprawdę zrobi. Moja sukienka jest bardzo prosta, więc myślę, że to będzie idealnie ją dopełniało. Kwiaty i taką całą resztę to nie wiem, czy to jest sens Wam mówić, ale tak jak mówiłam na samym początku, mniej więcej jaki chcę mieć łuk i całą resztę muzyka. Tak, może o tym jeszcze tylko powiem chwilę, bo jeżeli chodzi o muzykę, to też mam taką konkretną i wymyśliłam sobie, znaczy może nie będę zdradzała, jaką chcę mieć muzykę do ślubu albo na przykład do ceremonii, ale jeżeli chodzi o tematykę, no to stwierdziłam, że takie lata 60., coś takiego, to byłoby super, gdyby to był motyw przewodni i muzyka z Bridgertons, ponieważ tam jest muzyka bardziej klasyczna, taka bardziej muzyka popowa robiona na klasyczną, sobie przesłuchajcie, jeżeli lubicie muzykę klasyczną, chodź tutaj mała psinko, chodź. Więc bardziej w tych klimatach jest też trochę maty, trochę takich właśnie bardziej popu, ale nie ma disco polo i tego za bardzo nie chciałabym mieć na moim ślubie. I też mamy super DJ-a, bo naprawdę jest taki bardziej, no, pode mnie i to samo mu się podoba co mi, więc jestem tutaj zadowolona, bo widzę, że się dobrze dogadujemy. I jeżeli chodzi właśnie o takie jakieś disco polo, no to powiedziałam, że ja naprawdę nie chciałabym czegoś takiego, ale jeżeli ktoś poprosi na przykład o jakąś konkretną muzykę i to będzie disco polo, to powiedziałam, żeby okej, niech puszcza, bo jeżeli goście na przykład mają jakąś swoją ulubioną muzykę i chcą jej posłuchać, to jak najbardziej okej, ale żeby to nie było motywem przewodnim, więc bardziej, żeby właśnie ta muzyka z Bridgertonów się przebijała, to by było super, ale żeby właśnie samo disco polo mi nie leciało, bo no tego bym raczej nie chciała, bo ja nie jestem w ogóle osobą, która słucha takiej muzyki i nie za bardzo jej trawię. No, więc jeżeli o to chodzi, no to wszystko. Nasz pierwszy taniec to też jeszcze musimy dopracować, bo jego nie będzie, po prostu go nie będzie.
I też dużo osób liczy na pierwszy taniec, ale tutaj nasz DJ powiedział, że możemy to ograć trochę inaczej i też właśnie ja i Michał nie czujemy się w tym swobodnie, szczególnie właśnie mój narzeczony, to on jest totalnie nietaneczny, więc wiem, że to by było dla niego niezbyt komfortowe. Nawet nauka takiego tańca byłaby dla niego niezbyt taka przyjemna, no i po co tutaj zmuszać kogoś do czegoś takiego. I to wszystko, jeżeli chodzi o dodatki i takie rzeczy, które na tę chwilę wiem i mam. Jeżeli macie jakieś polecajki, to koniecznie dawajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa. Może już mieliście ślub albo będziecie mieć i dopatrzyliście się czegoś, co tutaj brakuje i czego właśnie nie wspomniałam, a może ja też o czymś zapomniałam, także możecie pytać, może zrobimy drugą część, albo nagram dopiero wszystko po ślubie, jak już on się wydarzy i wtedy opowiem Wam, co było, jak było i dodam Wam zdjęcia, co zrobiliśmy. Tak więc to tyle i jeżeli macie jakieś pytanka, to dawajcie znać, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych vlogach. Buziaki i ciao ciao. Mua.